Cześć, w tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób zrobić tak zwaną rozwijaną listę przy użyciu Microsoft Excel. W tym wypadku jest to wersja 2010. Więc wyobraźmy sobie, że mam takie coś jak kontynent. Kontynent i teraz nie chciałbym tu wpisywać na przykład Europa, Ameryka i tak dalej. Tylko chciałbym mieć takie coś, że sobie tu kliknę i będzie mi się rozwijało. Więc wyobraźmy sobie, że tutaj gdzieś z daleka tworzę sobie na przykład Europa, Ameryka i tak dalej. I teraz naciskam tutaj tą pierwszą komórkę i tutaj macie takie coś jak Data i tu macie Validation i naciskacie Data Validation. I teraz jest takie coś jak zaznaczacie tutaj list i teraz pokazujecie źródło. I teraz patrzcie, co się dzieje. Teraz pokazuje mi się Europa, a mogę wybrać Ameryka. Jeżeli teraz to przeciągnę tutaj, to będę mógł sobie wybierać różne. Więc w ten sposób bardzo szybko tworzy się tak zwaną. Oczywiście to mogę sobie potem ukryć, zmieniając kolor czcionki na przykład na biały. Więc widzicie, nie widzę, ale dopiero jak zaznaczę, to wtedy widzę, że tutaj się znajdują te dane. I oczywiście, tak jak mówię, tu możecie dodawać kolejne, na przykład Azja. Dodam sobie. Zwróćcie uwagę, w ten sposób. I teraz oczywiście muszę tu zmienić Data Validation. Wchodzę na zakładkę dane, Data Validation i tutaj muszę zmienić, ponieważ teraz są trzy tutaj, więc trzeba uważać na to. I teraz sobie zmienię i teraz zwróćcie uwagę, załóżmy tutaj Azja mogę wybrać. Tu niech będzie Europa, a tutaj Ameryka. Więc w ten sposób można łatwo zrobić tak zwaną listę rozwijalną. Microsoft Excel.